Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku. Witam Was kolejny raz z granicy, czyli ze Świecka. Właśnie dzisiaj przyjechałem z Maciejem na granicę. I chyba sami widzicie po tytule, o czym będzie mowa. Czyli można powiedzieć o rozbitym Mercedesie. Wyjaśnię Wam to wszystko w dalszej części filmu. Powiem Wam, co się dokładnie stało, kto będzie pokrywał koszta, jak to się stało. No i, no i chyba tyle, nie? Powiem Wam, że ja no nie jestem szczęśliwy z tego, bo nie wygląda to dobrze. A jeszcze z tym będę musiał jechać jedną trasę, no bo czekamy na odzew z ubezpieczalni. Nie na myjce. Przed chwilą byłem szczytać tachograf, który szczytujemy co trzy miesiące. Tak samo jak kartę, tylko kartę szczytujemy co dwadzieścia osiem dni. A teraz czekam na wjazd na myjkę. Muszę właśnie patrzeć, żeby kurde mi nikt tutaj nie wjechał. Także co, ja czekam na myjkę, zobaczymy, jak umyją mi samochód na Angelice, czyli ci, którzy tutaj jeżdżą na Świecko, wiedzą, gdzie jest Angelika. Ogólnie to nazywa się Autoport Strefa Słubice. My mówimy na to Angelika. Umyję auto, wracam pięćset metrów na parking do Macieja. Jutro Maciej ładuje, ja także ładuję. Maciej ładuje na Francję z Niemiec, a ja jeszcze nie wiem, co będę robił. Ogólnie widzimy się jeszcze na pewno potem z Maciejem, bo mamy dzisiaj plan Taki na wieczór, że będziemy sobie grać w Mercedesie w Playaka, bo jutro nie musimy zrywać się z rana, a mamy dopiero godzinę w pół do siódmej po południu. Także pogramy sobie, pogadamy. Jeszcze pomożemy dla Macieja tam ogólnie się przepakować z paleciary jednej do drugiej, bo chcę mieć pasy z lewej strony, a Kubuś miał z prawej, bo Maciej będzie jechał dafem, Kubuś jedzie Renato. To jak wiecie, tata mój się zwolnił. No i to na wstępie tyle. Także czekamy na myjkę, widzimy się potem. Powiem wam, że umyli mi auto na tym Autoport Strefa, czyli na tej Angelice. I jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Był tutaj mi jeden chłopak mył. W dodatku to był Polak. Bardzo ładnie mył, umył auto. Pomył mi fajnie stopnie. Nie było czegoś takiego, że otworzył drzwi i napierdzielał karcherem, aż woda skakałaby do środka, bo takie rzeczy już miałem. Ale się zapytał, czy chce mieć umyte stopnie. Ja powiedziałem, że tak. Otworzyłem mu drzwi. Ładnie gąbeczką wyszorował. Zdjął całą tą szczycę i to tak jak ze szlaucha ogrodowego wodę lać. Ładnie to spłukał, powycierał. Bardzo miło, bardzo fajnie. Jeżeli tu będzie tak dalej, będę wracał sobie tutaj myć auto. Nawiązując do uszkodzenia Mercedesa, to możecie sobie teraz zobaczyć, co się stało. Tutaj mamy uszkodzenie. Tutaj jest uszkodzone, to są drzwi uszkodzone. Jeszcze stopień. Tak wygląda Mercedes w tym momencie. Nie wygląda to bardzo pięknie. No ale nic. Dwa tygodnie muszę się z takim autem jeszcze pomęczyć. A co się tak naprawdę stało z autem? Kto jest winien wszystkiego? To zaraz wam wyjaśnię.
Gówno będzie płacił, aż będzie kurwa dupa trzeszczała.
Da. Także sytuacja z Mercedesem wyglądała tak, e, gdyż w Holandii zrobił się korek na autostradzie. Wszystko stanęło. Stoimy i czekamy, aż coś w ogóle ruszy.
Z prawej strony włączały się jeszcze auta do, do ruchu, które wyjeżdżały, wjeżdżały na autostradę, wyjeżdżały z lądówki. Ja stałem, obserwowałem w lusterkach, widzę, że jedno auto wjeżdża przede mnie, bo było, było miejsce tak, żeby on sobie wjechał i powiedzmy, by to się wszystko ruszyło, jedziemy do przodu. Gość, który wjechał mi w Mercedesa, zobaczył, że ta osobówka wjechała przede mnie i on myślał, że też się zmieści. Ale jednak się nie zmieścił i musiał mi ciągnąć po prawym boku. Ja chcę tylko powiedzieć, że ja nie jechałem. Stałem w korku. Miałem normalnie ręczny, zaciągnięty. Stałem, oczekiwałem, aż coś się ruszy. Ten gość wjechał mi, mi w ten bok i co najlepsze, oparł się o niego i myślę, że skończyłyby się może na jakimś lekkim zadrapaniu, nie na tym, co mamy. Jak uda mi się, to wrzucę wam zdjęcie jego auta, jak wyglądało. On zrobił, on zamiast, jak wjechał tutaj we mnie, odbić w prawo i wjechać przede mnie i powiedzieć, że jedziemy na, na ten, na gdzieś stanąć z boku, wezwiemy policję, to on tego nie zrobił, tylko on mi jeszcze ciągnął cały czas po moim prawym boku. Czyli od siebie, jak zaczął od kierowcy drzwiami, tak na, od lusterka, tak sobie skończył aż praktycznie na bagażniku. Nie pomyślał i tak sytuacja wyglądała. E, przyjechała policja w Holandii. Panowie zadzwonili do ambasady. Pani po polsku ze mną rozmawiała, tłumaczyła im na holenderski. No i wiadomo, tak, kto się włącza do ruchu, musi ustąpić pierwszeństwa. Wina ewidentna kierowcy y, osobówki. Spisaliśmy dane, y, stworzone zostało przez policję oświadczenie, które ja już przywiozłem do Polski, Maciek wysłał do ubezpieczalni. Policja sporządziła też swój protokół. Maciej pojechał. Wczoraj jeszcze dojechał do nas Kamil, który pracował u Sławka, na pewno kojarzycie. Podobno do godziny czasu mam dostać jakąś przyzwoitą robotkę i będziemy się zbierać. Nie wyspałem się z tego względu, że już z rana było strasznie gorąco. Chciało mi się wstać, odpalić klimę. To już wstałem. Druga rzecz, poszliśmy wczoraj o drugiej w nocy. O drugiej w nocy poszliśmy wczoraj spać, bo były, było gadane, było śmiesznie, było grane w PlayStation, tam jakieś urywki <laughs> chyba się nagrały. Zobaczymy.
Więc tak jak mówiłem, niecałą godzinkę poczekałem, wpadło zleconko, załadunek w Niemczech. Ogólnie już załadowałem, trzeba było trochę się pospieszyć. sto szesnaście miałem pusto i dziewięćset trzynaście pełno. Jutro zrzucamy w Belgii. Załadowane mamy rolę papieru. sześć takich rolek, dwadzieścia cztery tony. Po dwa pasy na każdą, taki wymóg. Że zabezpieczone, dokumenty się zgadzają. No i teraz co, jazda do późnych godzin wieczornych. Dzisiaj zacząłem tacho o dziesiątej pięć, także ten czas mam w miarę, w miarę długo. Ciągnę teraz sobie ze cztery godzinki. Zamierzam zrobić trzydziestkę pauzy, zjeść coś i potem jeszcze uciągnąć też ze cztery godzinki. No. Powiem wam, że jak robiłem pauzę, dokręcałem trzydzieści minut sobie jeszcze. Zastanawiałem się, gdzie ja dzisiaj zaparkuję, bo mamy już godzinę dwudziestą pierwszą dziesięć. Mi zostało pięćdziesiąt osiem minut jazdy do dychy. I kurde, jest wszystko nabite. Tak jak jadę i patrzę na te parkingi, to nawet nie można wjechać. Co najlepsze, ja bym pojechał na autohofa, ale zaraz będę zbliżał się praktycznie już do Zagłębia i tam ciężko jest z tymi autohofami. Będzie jeszcze, będę miał jeszcze pompę, będę miał parę dzikusów. Trzeba zjeżdżać i szukać jakiejś dziury, bo z autohofem to będzie bardzo duży problem. Teraz się patrzyłem w Google Mapsach, to jest jeden autohof, ale ja za pięćdziesiąt siedem minut już tam nie dojdę. Bo on jest, kurde, kawałek za Duisburgiem. A mi nie styknie czasu, jeszcze tam pewnie zwężki dalej na, na tym Zagłębiu, to kolorowo będzie. O. Mam wjazd na parking i nawet już tutaj nie wjadę, nie? Za chwilę wam pokażę, co się dzieje. Patrzcie, co się dzieje, żeby wjechać na parking. Co trzeba robić? Gość już stoi tu na awaryjkę, dokręca pauzę. Ten jak tandemem, tu musi się łamać ledwo. O, on cofa, tu będzie spał, widzicie? Dobra, mamy pięćset metrów do kolejnego parkingu i będziemy sprawdzać, czy się uda stanąć. Szukać miejsca.
Kurde, jak tutaj mi coś wypali, to będzie super, nie? Ej, nie jest jakoś tragicznie, zobaczcie. Nie jest jakoś tragicznie nabity. Może gdzieś się przykleimy. Ty... A tam jest nasz fair transporter. Kurwa. E, tu mi się nie zmieścił. Parking dla ciężarówek, kurwa, dalej ten, dobra, jedziemy, kurwa. Tutaj po lewej mamy dla gabarytów, także nie będziemy po chamsku ogólnie stawać, znaczy po chamsku, nie będziemy tam stawać, no bo ktoś przyjedzie i z moim szczęściem mnie kurwa wyrzucą. Ty, ale tu może coś znajdę. Tu może coś znajdę. Nie, kurwa, już myślałem, że jest rajka, nie? A tu chłop beczko stoi koła kruciakiem. E, tu na lewe nigdzie się kurwa nie wcofam. Tutaj nie. Dobra. Jadymy dalej. Można go fajnie objechać, to zaraz coś może znajdę. To i tak na łuku to nie, bo tu jest za bardzo ciasno, także nie będziemy takich rzeczy kombinować w ogóle. Tutaj może na dupach stanę. Ty, stanę chyba na dupach. No kurwa, to jest tak szeroko, chłopie. Patrz. Jest rajka? Kurwa solówko, nie? Aj, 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 ale jadę tam bliżej. Tam stanę gdzieś na dupkach. Tutaj z prawej może jest rajka, czy ktoś stoi bardzo blisko. O, patelnia stoi. Kurnia, fejlik. Ej, ale tutaj na dupach to trochę wam powiem, że to jest tak nie za bardzo, żeby tu stać. Żebym tu się przytulił do chłopaków. O, powiem wam, że jednak jeszcze podciągnąłem sobie bardziej tutaj do przodu. To jakby do końca parkingu, żeby tam właśnie teraz stoi auto za mną, żeby oni też mogli się ustawić, bo ja tak stanąłem wcześniej, że teraz gdzie jestem tutaj, auto gdzieś podsunąłem, to nikt by już tu nie wjechał i za mną też już ciężko było się ustawić na dupach, także wyszedłem jeszcze raz, zobaczyłem i od razu chłopaki przyjechali, ale oni na czterdziestkę piątkę i lecą dalej. A ja co? Podsunąłem się fajnie, wygiąłem trochę kabinę właśnie do naczepy, żeby w razie czego nikt mi tutaj niczym nie zahaczył. Kamerę złożyłem i co? Po pracy. No, także ja dojechałem na rozładunek do Belgii. Możecie zobaczyć, jak wygląda mój towar. No, tak o, sześć roleczek pozapinane. Właśnie muszę sobie tutaj wszystko otworzyć, rozpiąć to i potem wjeżdżam do hali, tam to ściągnę.
Gitara. Powinno pójść sprawnie. Także biorę się za robotę. Słuchajcie, ja już jestem na pauzie, ale nie mówiłem wam o jednej rzeczy, że od dwóch czy trzech tras staram się gotować sobie coraz więcej jedzenia. Staram się, żeby to było w miarę zdrowe jedzenie. Trochę zrezygnowałem z jedzenia tego śmietnikowego żarcia, czyli co wcześniej widzieliście, co, co było pizza. Pizza była, jakieś tam e, inne rzeczy z paczek. E, nie ukrywam, mam tam jakieś paczki, jakąś pizzę też mam, bo czasami nie ma czasu albo się zachce, to człowiek sobie zrobi, tak? A jak mam czas, to robię tak. I tu dzisiaj będzie pierś z kurczaka już pokrojoną, jest około pięćset gram tej piersi. Tam leży jeszcze papryczka, którą muszę pokroić. Eee, dorzucę sobie właśnie do tego papryczki. Tutaj mam przyprawy w pudełeczku. Przyprawię sobie to mięsko. Tam jest ma makaronik. Do tego będzie makaronik. Eee, tych pięćset gram nie zjem e, sam. Także dzisiaj przyprawiam i część idzie od razu na patelnię i do jedzenia, a druga część idzie w pudełeczko do lodóweczki i jutro będzie kolejny obiad e, z piersi z kurczaka, tylko jutro zamiast e, makaronu będzie kasza kuskus. A efekt finalny mojego dania wygląda właśnie tak. Tak jak mówiłem, pierś z kurczaka, makaronik, papryka, do tego jeszcze trochę keczupu i można żyć w tej trasie. Taką michę opierdzielę, posprzątam i na wyro. Jutro ładuję i uciekam na Francję. Do tego obiadku jeszcze piwko. Musi być. I tyle.